Dum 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 dum. Dum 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 dum.
Cześć, witajcie drodzy czytelnicy i słuchacze radia w takim luźnym Q and A vlogu. Będzie to dosyć nietypowy vlog Q and A. Dlaczego? Bo będę to kręcić w różnych miejscach dzisiejszego dnia, a dzisiaj jedziemy do Wrocka na koncercior e, trzydziestu ośmiu Samuraj, taka orkiestra, która będzie grała muzykę filmową, anime i tak dalej. No i będę tutaj teraz też odpowiadać w międzyczasie na pytanka, które zadajecie mi albo na Instagramie, albo na YouTubie. No mam różne screeny, e, i będę sobie w międzyczasie jakby na te pytanka odpowiadać dla Was, więc zapraszam serdecznie na film. E, mam nadzieję, że taka forma Wam się spodoba. Okej, kochani, pierwsze pytanko, jak Ty to wszystko zapamiętujesz? E, szczerze, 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 mega szczerze, ja uważam, że ja nie pamiętam wszystkiego. Nigdy w życiu nie potrafię, nie powiem też, że wiem wszystko, bo, e, życie mnie nauczyło i praca, że nie można tak mówić, bo zawsze zdarzy się coś, czego nie wiem, albo coś, co zapomnę i muszę sobie przypomnieć. Więc ważne jest, żeby mieć fajne notatki, żeby mieć, e, gdzieś źródło wiedzy, do którego możemy wrócić i bardzo szybko, krok po kroku, na przykład sobie, e, daną rzecz, którą zapomnieliśmy, przypomnieć. Także ja uważam, że, e, nie zapamiętuję, no to co trzeba, wiecie, i co często powtarzam czynności, no to pamiętam, prawda, no bo robię to często, ale coś jak się zdarzy rzadsza czynność, to nie jest dla mnie żadnym, e, wstydem ani grzechem zapytać albo sprawdzić, jak to się robiło, albo jaki był zamiennik, e, tego leku na przykład. No rozumiecie, po prostu ja uważam, że skoro jesteśmy takim dwudziestym pierwszym wiekiem internetu, to dlaczego by po prostu nie próbować i nie sprawdzać? To, co trzeba wiedzieć, to wiadomo, tą wiedzę trzeba powtarzać i odświeżać, jeśli ulatuje. A to, co nie trzeba i można sprawdzić, to uważam, że nie ma takiego problemu. Ja cały czas chcę być na bieżąco jako pielęgniarka, cały czas się dokształcam, doszkalam, także mi bardzo zależy, żeby gdzieś tam w tym ciągu nauki cały czas być, bo jak już przestaniecie, to często ciężko jest do niego wrócić po jakiejś tam przerwie, żeby się stale, wiecie, tam doinformowywać i tak dalej. E, więc taka jest odpowiedź na to pytanie. A jak Wy zapamiętujecie? Bo ja notatki, to jest po prostu główna rzecz. Ja jestem wzrokowcem, muszę mieć fajne, kolorowe notatki. Na przykład moje e-booki są tak stworzone, e, żeby były kolorowe, czytelne, żeby łatwo było zapamiętać, więc jeśli macie ochotę na jakiegoś e-booka, radio oliwia kropka com, zapraszam serdecznie. Jak zdać licencjat, o intensywnej terapii troszeczkę, e, i o dawkowaniu leków. Wróćmy do naszego Q and A. Wczoraj świetnie mi poszło. <laughs> Nagrałam odpowiedź na jedno pytanie i w ogóle nie nagrałam praktycznie, e, niczego, co robiłam wczoraj, oprócz kawałka koncertu, który Wam tutaj puszczę, więc sobie zobaczcie, było cudownie.
trzydziestu ośmiu Samuraj, ich pierwsza trasa koncertowa, muzyka, anime. Cudownie było, było super, naprawdę. Więc e, małe, małe uryweczki e, w tle i lecimy do kolejnego pytanka, a mianowicie pytanie jest, czy często na intensywnej terapii robi się dializy i skąd się nauczyć tych dializ? No bo wyobraźcie sobie, jak jesteście mną, świeżo po szkole, no i idziecie, no i musicie zrobić dializę. Oczywiście, że są materiały, na przykład ja miałam w pracy materiały, którymi mogłam gdzieś tam uczyć się z nich, no i wiadomo, doświadczenie starszych koleżanek, które po prostu krok po kroku mnie tego nauczyły, ale tak, że to ja robiłam, a ktoś stał i tylko pilnował, bo tak jest, no tak się nauczysz. Jak sam robisz, tak się nauczysz, jak sam do tego dojdziesz. Nie jak ktoś ci pokaże, bo jak ktoś ci pokaże, to i tak tego nie zapamiętasz. Z reguły tak bywało. No i wiecie, zawsze jakieś tam, e, żeby zapamiętać, zdjęcie sobie robiłam tego układu, że zawsze jak na przykład byłam sama na izolacji, trzeba było ubrać nerkę i e, tak to wyglądało, no to e, gdzieś tam patrzyłam, chociaż e, te nowoczesne prizmy i Freseniusy e, są tak, e, tak ładnie pokazują krok po kroku, jak je ubierać, że e, da się to naprawdę ogarnąć samemu, e, bez, e, no po prostu trzeba krok po kroku, powolutku. Wiadomo, nie zajmie to piętnastu minut, tylko dużo dłużej, ale się da. E, jeśli chodzi o takie stricte dializy, dializy, to mamy taką salę przeznaczoną do typowo tylko dializ. I tam no to też musiałam się tego nauczyć, bo to jeszcze inaczej się robi e, niż takie te nerki na kółkach, ale wiem, że Fresenius, ta najnowsza, też może wykonać dializę, e, więc zależy, jaką opcję się po prostu wybierze. Czyli tak, materiały z pracy, wiedza starszych koleżanek i tak jakoś krok po kroczku powoli człowiek ogarnął. Wiadomo, rzeczy się zapomina, czasem się przypomina, jak się je powtarza częściej, o tak powiem. E, więc tak to wygląda, jeśli chodzi o to pytanie. I czy są często, było jeszcze takie pytanie. Em, jeśli chodzi o te ciągłe ultrafiltracje, to tak, to tak w miarę e, częściej. Takie stałe dializy dużo rzadziej. To zależy po prostu, jaki stan pacjenta i czy na przykład wcześniej nie był dializowany po prostu w domu.
Słuchajcie, oglądam sobie teraz Naruto. Mówiłam już o tym jakiś czas temu i jak widać po twarzy, że jest wzrusz totalny i no to, to są moje, moje emocje. To jest naprawdę wartość dla mnie, ma na, ogromne to anime, <laughs> ale już to mówiłam. I tak sobie pomyślałam, że odpowiem na kolejne pytanko, a kolejnym pytankiem jest o reanimacji na intensywnej terapii.
E, intensywna terapia, jak często i jak wygląda reanimacja? Takie sobie pytanko e, zadaliście. Więc jeśli chodzi o to, jak wygląda, to na pewno nie tak spektakularnie jak na filmach, <laughs> prawda? E, ja raczej uczestniczyłam w takich dosyć spokojnych i opanowanych reanimacjach, gdzie wszystko było tak, wiecie, pod kontrolą, można tak powiedzieć. E, I wszyscy byli raczej opanowani, a uważam, że opanowanie to jest bardzo ważna rzecz przy takich sytuacjach stresowych. I uważam, że komunikacja to jest druga najważniejsza rzecz przy reanimacji, gdzie każdy mówi, co robi. Wiecie, o co chodzi, żeby się nie dublować. I na przykład ktoś powie, nabieram adrenalinę, a ja biorę ambu, wentyluję, coś tam, coś tam. No wiecie, o co chodzi. Konkrety, konkrety. No i też zawsze przy takich reanimacjach sobie myślę, na przykład kiedy trafiło mi się, kiedy byłam też sama na sali, no i ja po prostu wtedy dopada mnie zimna krew, zimny spokój i ja wtedy sobie myślę, Oliwia, ale jak ty tego nie ogarniesz, to nikt tego nie ogarnie w tym momencie, więc musisz się wziąć w garść i do działania. Więc ja mam taką, a potem ja mam taki zimny spokój, a potem dopiero odreagowuję to gdzieś później, jak się już wszystko, wiecie, skończy. Czy częste są? Raczej nie, bym powiedziała. Ja w swojej karierze trzyletniej prawie na intensywnej terapii rzadko się spotykałam. Ze względu na to, że wydaje mi się, że pacjenci są w bardzo kontrolowanych warunkach, codziennie mają wykonywane badania, gazometrię. Wiecie, są w kontrolowanych warunkach, wszystko się dzieje, także myślę, że dlatego jest tych reanimacji mniej.
Kolejne pytanie. Dostałam pytanie, jak się czujesz? No i tak, wiecie, to jest takie ciekawe pytanie, skłaniające dosyć do refleksji, więc e, jak się czuję? Myślę, że czuję się szczęśliwa. E, ciężko było do tego dojść, ponieważ gdzieś tam przez większość czasu porównywałam się do innych e, i ciągle byłam niezadowolona z tego swojego życia. E, gdy nadszedł taki moment takiej zmiany i zaczęłam doceniać czas z bliskimi, doceniać siebie. Słuchałam też dużo takich fajnych medytacji o akceptacji i docenianiu. No bo na przykład tak sobie przemyślałam, wiecie, podsumowałam sobie ostatnio, co ja e, robię i co już osiągnęłam. I tak sobie pomyślałam, kurczę, come on, zobacz Oliwia, ile ty już osiągnęłaś, jaka jesteś super, serio. I później tak miałam takie mm, i w końcu byłam taka, wiecie, zadowolona, bo zazwyczaj gdzieś tam, gdy robiłam jakieś różne rzeczy, to po osiągnięciu ich czułam taką totalną pustkę i właściwie no okej, no zrobiłam, no udało się i, i tyle. A teraz doceniam to, doceniam, bo ja spełniam, spełniam swoje marzenia i to jest piękne.
Hej, cześć, witajcie, drodzy czytelnicy radia
I słuchacze.
i słuchacze radia.
No.
A potem nigdy nie wiem, jak zaczynać. W tym odcinku...
W kolejnym odcinku.
Jak to w kolejnym, jak mówisz w tym? Bez sensu.
Nie, no mówię w kolejnym odcinku zazwyczaj.
Dajcie znać w komentarzu. <laughs>
Cześć! Kolejnym pytankiem jest o pytanko o kosmetologię. Jesteście bardzo zainteresowani, jak to się stało, że mam dwa zawody. A między innymi skończyłam szkołę podyplomową zaraz po licencjacie z pielęgniarstwa i w trakcie magisterki z pielęgniarstwa zaczęłam studia podyplomowe z kosmetologii i tak od tamtej pory zajawiłam się, zaczęłam robić kursy z medycyny estetycznej, potem jeszcze technika kosmetyczkę też sobie robię, jestem w trakcie i cały czas, wiecie, doskonale się, dokształcam się, kupuję sobie sprzęt, testuję, no i w taki po prostu sposób działam w kosmetologii z nadzieją na fajną przyszłość w gabinecie. Więc jeśli chcecie więcej info, to może napiszę e-booczka dla Was. Co myślicie o tym? Dajcie znać. Pa!